Sprawa znikających warzyw. Benny Borsuk był dumny ze swojego ogrodu. Rzędy chrupiących marchewek, soczystych pomidorów i dorodnego groszku wyścielały jego podwórko niczym małe zielone skarby. Każdego wieczoru podlewał rośliny, nucił melodie i śnił o sałatkach i gulaszach, które miały nadejść. Ale ostatnio działo się coś dziwnego. Przysięgam, że wczoraj miałem tu pięć pomidorów. Benny prychnął, wskazując na gołą kępę winorośli. A teraz tylko dwie marchewki, dodał, ciągnąc się za wąs. Ruby Shop, jego sprytny sąsiad i najlepszy przyjaciel, uniósł brew. Brzmi jak zagadka. Benny skinął głową. Złodziej warzyw. Uderzają w nocy, zawsze cicho, zawsze znikają rano. Próbowałem nie spać, ale zawsze zasypiałem. Ruby uśmiechnęła się szeroko, poprawiając czapkę detektywa. Więc dziś wieczorem zrobimy to po mojemu. Prawdziwa obserwacja. Tego wieczoru dwójka przyjaciół rozbiła obóz w ogrodzie Benny'ego. Ubrali się w liściaste stroje maskujące i ukryli się za kompostownikiem. Benny przyniósł przekąski, Ruby przyniosła notatnik i lupę. Księżyc wspiął się wysoko, rzucając srebrzyste cienie na warzywa. Świerszcze ćwierkały. Sowa pohukiwała. Benny ziewnął. Zostań ze mną, szepnęła Ruby. Sprawca nie będzie czekał, aż się zdrzemniemy. Nie śpię, nie śpię, mruknął Benny, mrugając mocno. Właśnie wtedy szelest. Cichy, ale prawdziwy. Ruby gestem poprosiła o ciszę. Kolejny szelest. Wtedy z krzaków wyłoniła się maleńka postać. To nie był szop, nie opos, nawet nie lis. To był królik. Mały, puszysty króliczek z szeroko otwartymi oczami i drgającymi wąsami. Podeszła na palcach do grządki z marchewką. Wyrwała jedną i cicho ją podgryzła. Ruby i Benny wymienili spojrzenia. To tylko dziecko, szepnął Benny. Nie spodziewałem się tego. Ruby zapisała w notatniku. Słodki winowajca. Motyw – głód. Oglądali, jak króliczek zrywa kolejną marchewkę i odskakuje, znikając w lesie. Następnego ranka Benny nadal kręcił głową. Co teraz zrobimy? Nie mogę przegonić głodnego małego króliczka. Dowiemy się, dlaczego kradnie, powiedziała Ruby. I może pomożemy jej znaleźć lepszą drogę. Tego popołudnia poszli ścieżką z ogrodu do lasu. Ruby miała bystre oko i była szybka. Benny potykał się o gałązki, ale dotrzymywał jej kroku. Wkrótce dotarli do małego zagłębienia pod powalonym pniem. W środku zobaczyli małego króliczka przytulonego do dwójki jeszcze mniejszych braci. Ich brzuchy głośno burczały. Ruby delikatnie zrobiła krok do przodu. Cześć, widzieliśmy cię w ogrodzie.
Króliczek zamarł, a następnie opuścił uszy. Przepraszam, nie chciałam kraść. Mama przynosiła nam jedzenie, ale od jakiegoś czasu jej nie ma. Nie wiem, gdzie poszła. Serce Benny'ego się roztopiło. Och, słodkie kiełki. Ruby uklękła obok niej. Po prostu próbowałaś pomóc swojej rodzinie. To bardzo odważne. Króliczek pochlipał. Nie wiedziałam, co innego zrobić. Cóż, powiedziała Ruby wstając, myślę, że możemy pomóc. Wróciwszy do ogrodu Benny'ego, dwójka przyjaciół wzięła się do pracy. Wykarczowali mały skrawek ziemi obok płotu i zasadzili szybko rosnące warzywa. Ruby namalowała drewniany znak Bunny Corner. Wyhodujemy więcej, powiedział Benny. Wystarczająco dla nas i wystarczająco dla króliczków. Każdego ranka mały króliczek podskakiwał na skraj ogrodu, gdzie czekał mały kosz wypełniony świeżymi warzywami, tylko dla jej rodziny. Zawsze zostawiała w zamian kwiat z podziękowaniem. A zagadka rozwiązana. Ruby popijała lemoniadę na ganku Benny'ego. Kolejna sprawa zamknięta. Benny się uśmiechnął. I koniec z znikającymi warzywami. Cóż, powiedziała Ruby z mrugnięciem, oprócz tych w mojej sałatce. Oboje się zaśmiali, ogród wokół nich rozkwitał, a las był nieco spokojniejszy. Czasami najlepszym rozwiązaniem nie jest złapanie winowajcy, to go zrozumieć.